Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Muski i witam Was w kolejnym podcaście z procentami na moim kanale. Dzisiaj bez procentów, ale porozmawiamy o dosyć ciekawym temacie, czyli o tym, jak powinien według mnie wyglądać Gothic Remake i pewnie według wielu z Was. Zobaczymy, porozmawiamy o tym w komentarzach, ale teraz oczywiście napijemy się nowego piwka, którego jeszcze nie było oczywiście w tej serii. Będzie to tyskie zero procent, oczywiście zero procent, także no cóż, tak jak e, mówiłem, powrót do zero procent jest nieunikniony w moim wypadku. E, nalejemy sobie, a tyskie bardzo lubię, ostatnio byłem właśnie w browarze, no i chyba to mówiłem całkiem, całkiem niedawno, także nie będę się e, powtarzał, a może nie mówiłem, nie wiem. Tak czy siak, tyskie zero procent, świeżutkie, prosto przed chwilą zakupione w Żabce. Dobrze. A więc mamy wspaniałe, dobre piweczko, także czas na test. I przejdziemy oczywiście do pierwszego punktu, także zdrowie wasze, zdrowie tego materiału i porozmawiamy o Gothicu Remake. O tak, bardzo dobry smak, jeszcze tylko wam obrócę buteleczkę, oczywiście jak zawsze na garnku, ale przejdźmy do pierwszego punktu, czyli co według mnie powinno zmienić się w Gothicu Remake. I pierwszą rzeczą, o której chciałbym poruszyć, jest fabuła, główny wątek fabularny. Czy według mnie powinien być on rozszerzany? Według mnie jak najbardziej powinien być wydłużony, nie jednak zbyt znacząco i za bardzo nie kombinować w historii. To, co już jest, jak najbardziej nie powinno zostać zmienione, czyli jakby sam format zadań, czyli jakie postacie w nich występują i tak dalej, to powinno według mnie pozostać nienaruszone. Jednak wydłużenie i poprzez dodanie jakichś tam nowych elementów, jakichś tam innych możliwości przejścia tych zadań, czy tam po prostu jakby dodania kilka nowych, jakby tam powiedzmy między nimi, żeby jakby wydłużyć całą historię, no bo jednak nie ukrywając, sama historia pierwszego Gothica jest bardzo krótka i nie robiąc pobocznych zadań można ukończyć samą grę, jeśli nie mo- mogę się mylić, w sześć siedem godzin, przy takim mega dobrym, fajnym tempie można to zrobić w, tak, w takim czasie. <clears throat> Także e, powinno to zostać wydłużone, żeby tak chociażby taki ten główny wątek, sam główny wątek wydłużyć, dla mnie powinien zostać wydłużony do dziesięciu do dwunastu godzin, może nawet więcej, gdyby dało radę, ale oczywiście nic na siłę, żeby to wszystko miało przede wszystkim ręce i nogi, żeby to nie było takie dołożone po prostu na siłę. Także no, takie wydłużenie wątku, rozszerzenie tego, tych historii, żeby tam te wątki były bardziej powyjaśniane w niektórych miejscach, typu wiecie, bezimienny, żeby więcej się dowiedział się na przykład powiedzmy o tym almanachu, czy tam mógł więcej po prostu zadawać pytań nawet do tych głównych zadań, bo jakby wiemy, że on tam coś pyta, ale jak te odpowiedzi są takie w miarę na ten moment można powiedzieć krótkie i niezbyt szczegółowe, zresztą jak sami wiemy, dużo powstało teorii i różnych modyfikacji, które to wszystko rozwijają i tak dalej, i tak dalej.
Właśnie chodzi mi też o to, żeby Bezimienny po prostu mógł więcej pytać, zadawać więcej pytań, żeby to było bardziej objaśniane i tak dalej, i tak dalej. To byłoby naprawdę fajne. Nie wiem, powiedzmy misja w starej kopalni mogłaby dostać więcej questów, żeby te korytarze były o wiele dłuższe, mroczniejsze, żeby jakby tam trochę więcej zadań może się z tym wiązało, no i tak dalej, i tak dalej. Także historia powinna być rozszerzona i myślę, że każdy ze mną się zgodzi, gdyż nieruszenie jej byłoby według mnie błędem od twórców. Także ruszmy tą, ruszmy tą historię, żeby coś się chociaż trochę zmieniło. Napijmy się i przejdźmy dalej. Ja muszę powiedzieć, że to piwko naprawdę dobre, polecam. Kolejnym punktem jest więcej zadań pobocznych oraz więcej postaci niezależnych. Co mam przez to na myśli? Na pewno wprowadzenie nowych postaci, bo jak, jeśli lokacje by się powiększyły, no to więcej N P C-ów należałoby oczywiście dodać, mogłyby zlecać nam nowe zadania. No, zresztą nie ukrywając, zadań pobocznych w pierwszym Gothicu jest bardzo mało. Jak naprawdę jeśli wykonamy wszystko w pierwszym rozdziale, to już więcej nic nam się nie pojawi. Oprócz zadania zbroja z płytek pancerzy pełzacza, bo ją można ominąć, więc jakby można powiedzieć, że jest to zadanie poboczne. Niemniej jednak uważam, że jest tego za mało. Głównie to są takie zadania poboczne startowe, a potem już przez całą grę nie ma praktycznie nic. I uważam, że twórcy mają ogromne pole do popisu i mogą dać tego naprawdę, naprawdę mnóstwo. Do tego nowe zadania gildyjne, bo przede wszystkim nie było zadań według mnie gildyjnych, a tego mi mega brakowało. W dwójce to było nie jakoś tam mega rozbudowane. Niemniej jednak zadania gildyjne, gdy dołączymy do cieni, powiedzmy, że mniej więcej tam powiedzmy trzydzieści czy czterdzieści procent cieni miałoby dla nas zadanie tylko dlatego, że należymy do tej gildii. Tak samo, nie wiem, powiedzmy, gdybyśmy zostali strażnikiem świątynnym, mielibyśmy zupełnie nowe zadania, które nie miałaby inna gildia. I to byłoby naprawdę fenomenalne rozwiązanie, gdyż właśnie tego mi brakowało. Co z tego, że ja byłem, nie wiem, tym strażnikiem w starym obozie, czy tam najemnikiem w nowym obozie, skoro nie wiązało się z tym żadne benefity, prócz tego, że nowy pancerz, nowa broń i tak dalej, nowe umiejętności, ale nie wiązało się właśnie nic z tym takiego, yy, mam dla ciebie specjalne zadanie, skoro należysz do najemników, idź zrób to, tamto, siamto i to by było naprawdę super. Oprócz tego wiadomo, jakieś zadania takie typowe, nie tylko dla danej gildii, ale po prostu jeśli wbijamy powiedzmy ten czwarty rozdział i stary obóz jest na nas obrażony, to powiedzmy ludzie w nowym obozie czy z Bractwa Lśniącego miał, mieliby dla nas nowe zadania poboczne, niezależnie od naszej gildii. I to byłoby super. I właśnie wstawienie takich nowych postaci, które by mogły takie zadania zlecać, byłoby na pewno fenomenalnym rozwiązaniem. Dodatkowe godziny spędzone w kolonii karnej byłyby jak najbardziej docenione przez wszystkich graczy, gdyż jak wszyscy wiemy, no ja osobiście jak już gram w Gothica jeden i maksuję go z zabijaniem praktycznie wszystkich mm, negatywnie, o Boże, nieprzyjaźnie nastawionych do mnie N P C oraz orków, wszystkiego co po prostu się rusza, żyje i chce mnie zabić, to po prostu wszystko potrafię zrobić to w osiemnaście godzin oraz wykonanie wszystkich zadań pobocznych, głównych i tak dalej, i tak dalej. Także No jest to, e, nie jest to krótko, ale nie jest to długo jak na ten moment. Można to zrobić spokojnie w dwa dni, trzy, w zależności od tego, ile czasu mamy. Więc takie nowe zadania jak najbardziej, po prostu już sobie to wyobrażam. Dodanie na przykład nowych gildii w takim sposobie oczywiście, żeby nie naruszać głównego wątku, jak dodanie właśnie możliwości zostania kopaczem, kretem czy guru, magnatem. No naprawdę fenomenalne rozwiązanie, nowe właśnie benefity z tym związane, nowe pancerze, nowe bronie, nowe questy. No naprawdę można urozmaicić pierwszego Gothica na tysiąc sposobów i mam nadzieję, że właśnie w formie tych zadań pobocznych, gildii i nowych N P C dostaniemy naprawdę sporo, z możliwością oczywiście rozwiązań tych zadań w różne sposoby, nie tylko w jeden. To byłoby naprawdę fenomenalne. Cóż, napijmy się i przejdźmy dalej, gdyż dalej naprawdę jest ciekawie. Przede wszystkim marzy mi się, i to bardzo, powiększona mapa plus brak ekranów wczytywania. Wyobraźcie sobie tą powiększoną kolonię, którą nam potwierdzono o te dwadzieścia, że tam może się rozrośnie nawet do trzydziestu procent powiedzmy. Powiększona kolonia, przerobiony stary obóz, plac wymian, nowy obóz, obóz bractwa, te wszystkie lasy jest w większej skali. No fenomenalna sprawa. Przemierzanie na przykład do, do starej kopalni, żeby zdobyć ten, tą listę od Jana, gdzie szliśmy troszeczkę dłużej, więcej potworów, większy mrok, no super sprawa, przerobione te lokacje, bo tego brak ekranów ładowania, czyli wchodzimy do starej kopalni i po prostu ona jest, bez ekranów ładowania, tak samo ze Świątynią Śniącego, miastem orków, o jeśli je dodadzą, kto wie, no bo wiadomo, nie ma miasta orków, jest tylko obóz orków. Yy, wolna kopalnia tak samo, po prostu cała kolonia karna w jednym po prostu zenie. I to byłoby naprawdę super. Nie zakłóciłoby nam to w ogóle przygody. Imersja byłaby naprawdę, naprawdę wysokim poziomie bez tego wszystkiego. No po prostu cud miód. Mam nadzieję, że to moje marzenie <laughs> się spełni i naprawdę dostaniemy taką mapę, tak powiększoną, że byłaby wręcz idealnie powiększona. Nie za duża, nie za mała, nie za bardzo zmieniona według dla nas fanów. Brak ekranów wczytywania, no to jest po prostu czyste marzenie. Twórcy naprawdę mają wysoko zawieszoną poprzeczkę, ale naprawdę wierzę w Alkimia Interactive, wierzę, że dadzą po prostu radę sobie z tym wszystkim, a Gothic Remake będzie taki, jak po prostu chcemy. Także powiększona mapa jak najbardziej, więcej, jak wiecie, urozmaicona, jakieś tam więcej elementów typu drzewa, krzaczki, trawa, jakieś tam, nie wiem, trupy, bronie rozłożone, strzały powbijane w drzewa, no to jest coś, czego po prostu pragnę, żeby ten świat był bardzo imersyjny. Siadanie na ławkach, ogniska, do których można usiąść, no to jest coś, co chcę właśnie w tym powiększonym świecie, żeby było, żeby było widać, że tam są ludzie, a nie, że idziemy przez las. Myślę, no, jak na pierwszego Gothica to było świetnie, ale po prostu, żeby to było widać, że jakby tam chodzili ludzie, że tam żyją, żyją zwierzęta, żeby po prostu te wszystkie elementy się tam znajdowały w tej kolonii. I mam nadzieję, że im się to uda. Napijmy się i lecimy dalej.
Nowe zbroje oraz nowe bronie. Tego oczywiście chce każdy. Oczywiście nie można zapomnieć o nowych czarach. Nowe zbroje, czyli zbroje, które moglibyśmy założyć, które już tam powiedzmy były w pierwszym Gothicu, ale przez brak możliwości dołączenia do danej gildii nie mieliśmy ich, czyli na przykład, wiecie, pancerz magnata, e, guru, jakieś tam inne rzeczy oraz nowe pancerze bezgildyjne, bądź nawet może jakieś nowe gildyjne typu e, dodanie nowego wariantu stroju cienia, czy nowego wariantu stroju szkodnika. W zależności oczywiście od, od długości gry, to byłoby właśnie fajne, że moglibyśmy tam powolutku zdobywać nowe jakieś tam te bezgildyjne typu skórzany, pan, skórzany pancerz, zbroja z, nie wiem, strola yy, i tak dalej. Po prostu zrobienie tych więcej pancerzy bezgildyjnych też byłoby naprawdę fajne, bo byłoby po prostu w czym wybierać i myślę, że dobrze byśmy się przy tym bawili. Nowe bronie jak najbardziej, do jakichś nowych wariantów, nowych mieczów, mieczy, jakkolwiek to zwał teraz, zabijcie mnie, ale naprawdę nie wiem, mieczy, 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 na pewno. Niemniej jednak łuków, kusz, broń dwuręcznych, toporów, yy, czegokolwiek, no po prostu więcej tego, więcej możliwości wyboru, broni pod zręczność, broni pod siłę, yy, kombinowanie z tym, może dwie bronie, wątpię, żeby to było, bo raczej chcą zachować klimat pierwszej odsłony, więc raczej broń do jednej ręki, do, do dwóch rąk i to będzie koniec. Niemniej jednak więcej tych broni, no to byłoby po prostu świetne, więcej modeli, do tego nowe czary jakieś po prostu, przede wszystkim zmieniony wygląd, może stare, jakieś nowe specjalne efekty cząsteczkowe do tego, no tego można zmieniać po prostu mnóstwo i po prostu mam nadzieję, że jakby to zostanie rozbudowane, przede wszystkim przebudowanie e, maga, przebudowanie maga jest jak najbardziej według mnie wskazane. Bardzo dobrze to robią niektóre mody właśnie, jeśli chodzi o Gothica dwa, gdzie to jeśli jesteśmy, możliwość mamy zostania magiem ognia, wody, guru i nekromanty w jakichś niektórych modyfikacjach, no to gdybyśmy byli magiem ognia, to byśmy mieli dostęp głównie do czarów ognia. Jakbyśmy się tym posługiwali, moglibyśmy przejść grę jako mag ognia bez możliwości dołączania powiedzmy do magów wody, dajmy na to, oczywiście można by było, ale powiedzmy, że byłaby jakaś ścieżka, żebyśmy mogli posługiwać się magiem ognia tylko i wyłącznie. Tak samo mag wody, tylko wiadomo, jakiś bryła lodu, sopel lodu, inne tam nowe czary dla niego, guru tak samo, tylko magia umysłu, no i nekromanta wiadomo, że posługiwałby się głównie tylko jakby tymi rzeczami, a powiedzmy inne rzeczy byłyby trochę słabsze w jego znaczeniu. Niemniej jednak chciałbym, żeby to właśnie tak wyglądało i mam nadzieję, że to się uda i że twórcy to odpowiednio dobrze przebudują. Także trzymajmy za nich kciuki i lecimy z kolejnym punktem. Jeszcze tego trochę zostało. Najważniejszą rzecz, o którą modlą się wszyscy, a wiemy, że będzie dobrze, czyli nowy, przerobiony system walki. Wiadomo, ten z Gothic Playable Teaser, który był w dwa tysiące dziewiętnastym, poszedł do kosza.
Więc bardzo dobrze. E, oczywiście ten z Gothica jeden oraz dwa czy trzy totalnie nie nadaje się do aktualnych czasów, także wiemy, że go nie będzie. Miejmy nadzieję, że będzie on jakiś taki w miarę satysfakcjonujący, że pozwoli na taką intymną właśnie walkę jeden kontra jeden oraz pozwoli walczyć z większą grupką przeciwników, żeby zadawać powiedzmy obrażenia obszarowe, co byłoby jak najbardziej wskazane, gdybyśmy na przykład, nie wiem, walczyli powiedzmy z czterema orkami, bo przełączanie się między każdym z nich i blokowanie każdego z osobna jest, mogłoby być mega ciężkie. Niemniej jednak chciałbym, żeby to było w miarę też nie za łatwe, nie za trudne, ale jeśli chodzi o wymaksowanie, to naprawdę trzeba byłoby poświęcić trochę skilla do tego, jak właśnie w wypadku jedynki, bo on nie jest trudny, nie jest łatwy, ale opanowanie go do perfekcji wymagało jednak od nas wszystkich lat. Ja sobie nie wyobrażam go już nie umieć, ale zakładam, że są ludzie, którzy grają pierwszy raz w Gothica i na pewno męczą się z nim niesamowicie. Niemniej jednak chciałbym właśnie, żeby on taki był trochę trudny, trochę łatwy, trudny do opanowania na takim najwyższym poziomie trudności, powiedzmy, ale żeby po prostu był przerobiony i żeby to była naprawdę dobrze zrobiona walka, żeby dobrze się walczyło wszystkim, dobrze się strzelało z łuku, kuszy oraz dobrze używało magii. Na pewno chciałbym wolne celowanie, bo jednak namierzanie przeciwników poprzez trzymanie myszki, czy tam kontrola, czy innego przycisku jest już przestarzałe i liczę, że po prostu walka tymi e, broniami, brońmi będzie tak samo dobra. Napijmy się i chodźmy dalej, bo tutaj nie ma za dużo, za dużo mówić, nie będę przeciągał sztucznie. Kolejną rzeczą, której pragnę, to mroczny, wręcz survivalowy klimat, zwłaszcza na początku. Gdy trafimy do kolonii, chciałbym czuć ten mrok, te po prostu, no survival, po prostu taką nienawiść, yy, chęć po prostu wyrwania się stamtąd takiego, że to nie jest dobre miejsce, do, do którego przybyliśmy, tu nie jest miło, każdy chce nas zabić, taki po prostu zaszczucia. Tego potrzebuję i mam nadzieję, że to dostaniemy, żeby kolonia będzie wyglądać takie mega mroczne, ciężkie do przeżycia miejsce, że nie będzie tak sielankowo, jasno, kolorowo, jak to chociażby pokazał właśnie Playable Teaser z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Do tego mam nadzieję, że bariera będzie cały czas widoczna, albo chociaż przez większość czasu, bo w Gothicu jeden pojawiała się właśnie i tak znikała, a ja jednak jestem zwolennikiem tego, żeby było ją widać przez dłuższą część czasu jakby, żeby było ją słychać tą barierę, tak właśnie te władowania wszystkie, no to by było naprawdę super. Mrok, e, dużo krwi przede wszystkim, chciałbym, żeby Gothic pierwszy był brutalny, e, dużo krwi, e, mocna po prostu, może trochę powiedzmy więcej wulgaryzmów w tym wszystkim, żeby się znalazło, oczywiście tak delikatnie wplecionych, nie za dużo, żeby jednak nie przesadzić po prostu z tym, bo wiadomo, że przesada to jest no niefajne, ale dodanie ich trochę na pewno by urozmaiciło produkcję, dodałoby takiego surowszego klimatu i mam nadzieję, że twórcy rozwiążą to, rozwiążą to w odpowiedni sposób i będziemy czuć ten mrok, te stonowane barwy, ten po prostu brutalny, ciężki klimat kolonii karnej. Napijmy się i przejdźmy już do ostatniego punktu, także już bliziutko.
No i ostatnią rzeczą jest polski dubbing. Dla mnie, dla fana, który uwielbia Gothica tylko i wyłącznie z polskim dubbingiem, brak jego oczywiście jest niewyobrażalny, ale wiadomo, że będzie. Niemniej jednak, czy będzie Jacek Mikołajczak, czy będzie Tomasz Marzecki, czy będzie Adam Bauman, Przemysław Nikiel, czy kto tam jeszcze z tych jakby aktorów dubbingujących żyje. Chciałem, żeby po prostu na pewno, no przede wszystkim Bauman, Mikołajczak i Marzecki to są ludzie, którzy muszą się znaleźć w swoich rolach, bo brak ich po prostu by mnie chyba zabił. Nie wyobrażam sobie bezimiennego mówiącego innym głosem, także to jest po prostu taka cicha prośba w środku mojego serca, żeby naprawdę polski wydawca wziął sprawę w swoje ręce, wiedział, z czym ma do czynienia, że to nie jest zwykła gra, do której można wrzucić każdego byle jakiego aktora, dać mu rolę i niech to gra, bo to naprawdę musi mieć dobry, dobry dubbing, dobrze zrobiony, dobrze musi być dopasowany do postaci i po prostu brzmieć mocno, wyraźnie, trochę z humorem, wiadomo, niektóre kwestie, choć kto wie, czy twórcy usuną ten taki humor, co zawsze był jakby w tej świątyni Lśniącego przy rozmowie na przykład z nieumarłymi szamanami. Kto wie, jak to zostanie, niemniej jednak polski dubbing, ci aktorzy muszą być. Także napijmy się. I to jest wszystko, czego pragnę od Gothica Remake. Prawdopodobnie o czymś zapomniałem. Kto wie, napiszcie dole w komentarzach, czego wy pragniecie, bo nie wiem, może coś ominąłem. Napijmy się także zdróweczko materiału i przejdziemy do końcówki. Także remake. Jaki ma być? Napiszcie na dole w komentarzach, napiszcie, co sądzicie o tym, co ja powiedziałem, co wy byście zmienili, jak byście zmienili, poczytam i odpiszę. A jeśli materiał wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, gdyż niesamowicie mnie to motywuje do dalszego działania oraz rozwija ten kanał. Jeśli nie subskrybujecie, zróbcie to, żeby nie przegapić żadnych innych filmów z Gothica i nie tylko. Cóż, ja się będę z wami żegnał, także do widzenia, do zobaczenia, cześć, czołem, panie i panowie.